Gdzie jesteś?
Tu.
A, cześć.
Cześć.
Nie musimy tłumaczyć gry, nie?
Nie, nie musimy.
No tak, dobra, wchodzi. No.
No.
Jakbym nie grał w tą grę, to bym nie miał 690 kasy.
<laughs> No.
A ty ilu byś nie miała?
Teraz a propos sobie kupiłam skrzynkę, ale jeśli chodzi o wygrane, to mam 245.
Ale... Ło, to ty pro jesteś, normalnie pro.
No.
Ja mam 5.
<laughs> No. A spokojnie nazbiorę sobie. Dobra, idziemy na rundkę?
Idziemy, dawaj. A zanim się rundka załaduje, chciałem poprosić widzów, żeby napisali w komentarzu Wielkanoc. Jezus, szybciej! Z tą lodziarnią.
Chodź tutaj, chodź.
Ja jestem w środku.
Jak to jesteś w środku, jak u mnie jesteś tutaj?
No ja mam ten odliczanie 10 sekund.
Aha, dobra, to ja wchodzę.
No właśnie, szybko. <laughs> Bo bez ciebie zagram.
Wchodzę, wchodzę, wchodzę.
Ale...
No.
O kurde.
<laughs>
A może, może.
Dom jest taki klasyczny.
A może będzie.
No nie, jednak nie.
Może.
Nie, jednak nie. 5 na 3.
A, bo szpital.
Kurde. O, ale dom też jest fajna mapa.
Ale przynajmniej 4 osoby. No, z czego dwie osoby to my.
No.
Pomyślały i dały nam prawdziwą mapę.
No.
Witam wszystkich. Hello everyone.
Witamy.
Hello! How are you? Everyone. Very good. Wry. Jakiś ten, jakieś gówno. Jakieś niefajne, jakieś te damy emotki, żeby nudno nie było, żeby nie było nudnych dzienniczek.
No. Część ludzi też nie wie o tym, wiesz, że są dzienniki, niektórzy to są tacy taki ludzie, co grają w to, wiesz, niedawno.
A, powodzenia. Zapomniałem to przekazać. Powodzenia.
No wiem, wiem. Ale na razie nie żyjemy, więc jest dobrze.
Is dead.
Morderca, witch,
O nie, Witch!
No witch. Ona
Jess wyszła, zginęła w tajemniczych okolicznościach. Została położona na łóżku. Oni, czy tam oni ją położyli, bo to they. They. Odette zginęła z rąk mordercy. Zabili ją podczas snu.
No.
W ich snu, w ich.
Ciemny jasnowic.
O.
Czyli co? Czyli tak.
O, Dark Psychic. Dark Psychic.
Ja nie mogę z tego, jak morderca zabija Dark Psychica albo z kogoś ze swojego teamu.
Dark Psychic. Dead, I think.
To jest...
I think. Dark Psychic. Dead, I think.
Ja. Chris? O nie.
To me. What? Ale on się mnie pyta, czy ja jestem sus? No.
Tak, ale wcześniej mówił...
Fine. A nie, o nie, to jest... A dobra, to jest detektyw. That's what you want.
O. Aha.
I'm sus.
Jona. Jona.
He? He? He?
No, mi też się tak wydaje. Mam nadzieję, że nie.
Jeszcze jest Anna, jeszcze jest Loli.
Mhm. Ale one nie były glowne.
Dobra, ja się modlę.
Ja też się nie.
W imię Ojca i Syna i Cheetos Doritos. Amen. Proszę, nie zabijcie mnie.
No. O kur...
Dostałem ławeczkę.
O! Myślę, wydaje mi się, że Anna jest Muffin Manem. A!
A że ona jest sus. Loli zginęła z rąk mordercy.
I ona jest. O nie.
Rozerwali ją w umywalce. Tam w zlewie. Anna is good. Zachary umarł. Umarła. Nie wiem. W tajemniczych okolicznościach. Została ten. Pchnięta poduszką została.
No.
Swak.
Ej, ale wiesz, co jest najgorsze?
Umarła w tajemniczych okolicznościach.
Wiesz, co jest najgorsze?
No.
Jak ginie Savior i on nawet nikogo nie ożywił.
Ej no.
I'm good.
A Swaga ten. Zadźgali nożem. I właśnie nie napisała. I ta osoba nie napisała. It's you. I'm good.
Sorry, I
To jestem.
think you, Jona. How can I believe you are good? You are good.
Roll. Roll. Ona napisała.
You're making the obvious.
O Boże. Mój angielski jest średni. Średni.
No. Jona, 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 Jona. Próbuję kurde bronić, nawet
What? Pisze, what?
Jona.
No i no to żegnam.
Żegnam.
See you later. Super.
Naprawdę. No. I'm so
Mamy problem.
No. Krzysiek. <laughs>
Słucham. Sonia.
Wiesz, jest wśród nas morderca, nie? <laughs> O Boże, to sam...
Co chcesz? I co?
To byłeś ty. To byłeś ty. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> GG.
GG. Chyba GG.
Tylko we dwójkę.
A co? Wow! Easy!
Brawo! Brawo.
Ale easy! Aha, jestem zły.
O,
Dostałem ponad 600 pieniążków. Kupię se.
chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź, chodź, szybko, szybko, szybko.
Kupię se. Już?
Na rundę, na rundę, no.
Dobra, graj. Klikamy, graj.
W sumie to pierwszy raz nagrywamy z Flickera.
No, no.
Szpital.
O, szpital. Bo reszta...
Lasy to jest duża mapa.
Lasy to jest dużo. Ja nienawidzę lasów. To jest ten.
No. Ona jest taką ciemną mapą i wiesz, jak gospodarstwo jest takie ponure.
No, ścieków też nikt zwykle nie lubi. A ja?
No.
Dla mnie jest nawet całkiem spoko.
Jeśli chodzi o szpital, nie, to denerwuje mnie tylko to, że tą ladę zepsuli tak.
Ja wiem, że oni to zepsuli.
Że tam
Oni to zepsuli, bo się bawili... Wszyscy się zawsze bawili w McDonalda.
właśnie <laughs> zamówienia. A teraz jest zepsuli, cicho.
I jakby to jeszcze było, to by taka o, taka by muzyczka z McDonalda by wleciała.
To by było dobre, nie? Albo taka recepcja typowo, nie?
O.
Jezus.
Szkoda.
Dobra, haj.
Jakieś stare O, stare twarze są chyba. Jona jest.
No.
I chyba Alicja chyba?
Jest nowy.
Mciej? To jakiś Mciej?
Albo...
Mciej?
No. <laughs> Hej.
Bliźniaku!
Boże. Nie, bo to tłumaczy na polski.
Ale ej, ale krótko i na, albo krótko i na temat.
O. Już bałam się, że mi się nie załaduje.
O nie, oni biorą lasy. Oni biorą lasy. To... Aaaa.
Przeżyjemy to.
Przeżyjemy to. Który zna na rasy. I gdzie ja jestem?
No.
W jakimś ognisku. Nic nie widzę. O, widzę ludzi. Sony A P L. A jestem K K.
To nie A. Kristek, jeszcze brakuje PL.
A falami.
<laughs>
Pamiętajmy o journalach.
Właśnie.
To jest święte. Tak. O nie. Pierwszą osobą to O, cyk. Będę sobie cykał w ludzi. Cyk.
O nie. <laughs> Cyk, cyk. Aż się zaczynam bać.
A czy małe A? A, dobra, mam.
Duże.
Bo mi zapisało.
A, no.
O, Klaus umarł z rąk mordercy. Został zabity w namiocie. W swoim spanku. Zrobił... I zdech.
No. Who is Kevin?
Am I sus? Napisać, czy ja jestem sus?
Nie.
Lucky girl. Sonia is sus because she said hehe.
<laughs>
What?
No worries. O?
Czemu to jakieś koszka? Te niki koszka mnie prześladują.
Nie wiem. No wiem.
Nagrywał. Mój kuzyn nagrywał na YouTubie.
O kurde.
I tam co chwilę jakieś koszki latały. Koszka. Ale już nie nagrywa, nie ma już tego kanału. Poddał się. Za dużo pracy.
Jako ten youtuber to pewnie jest dużo pracy.
No. O!
Nadia!
Nie wyleciał mój głos.
Bo filmy finalnie nie.
O nie, what the hell. You are liar. O. Jak można? Dlatego nie zagłosowałem na Nadię, dlatego.
Luna jest kłamcą walonym kłamcą.
Votuj.
Zajebistą notatkę mi ktoś wysłał. Świetna, polecam. 10 na 10.
Why, papa? You are so...
Sprite umarł, zabili go i porzucili przy drzewie. Też zabili i zostawili w drzewie, na drzewach.
Either your button working out.
Survivor.
O Boże. Ile tych survivorów, halo? No.
A, zostawili ją na moście.
Aha. No. O Boże. Oskar, Nadia. Nadia? Aha, Alf? Gdzie on jest w ogóle? Nie, jego nie ma.
Może ten.
Bo sprawdzam listę, nie ma go.
To wyszedł. Zginie w niewyjaśnionych okolicznościach.
No.
Albo już zginął w niewyjaśnionych okolicznościach.
No. Nawet nie wiem. Szczerze. Hehe.
Ja już... Tak, zginie.
Psychik? Ja myślę, że to jest Luna.
Ja myślę, że to nie jest papa.
Luna. Luna. Luna! Ja głosuję na Luna. On jest podejrzany.
Ja bym zagłosował na Lana. Nie Luna, tylko Lana.
Luna, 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 Luna.
Co jest kurwa rozocie?
Aha.
Aha. I'm good spy.
Dalej nie wiemy, kto jest murderem. Albo innym. Aż ulecę sam siebie.
Boże, papa jest nieogarnięta. Ej, czekaj, jesteś ty, jest... Czekaj, gdzie jest Knopka? Czekaj, where is...
Była, gdzieś tu stała.
Aha, ona umarła.
Konopka. Kanapka.
Albo i nie, nie wiem. Możliwe, że...
To nie jest clown.
What?
Jesteś neutral?
Yeah. Tak, jestem klaunem. <laughs> Aha, no, niewyjaśnionych, czyli ona musiała być.
O, koszka. Grasz sus. A, knopka.
Knopka, no.
No tak, mówiłem, że nie wyjaśnione okoliczności.
Nie wyszli, no.
Nie, nie papa, to nie jest pap. Dla mnie to nie jest papa.
To jest Lace, on jest podejrzany.
To są lejsy, to są lejsy. Żołądkowa gorzka. 40% alkoholu, nie pożałujesz kupna tych chipsów. Polecam. Za $5 jugosłowiańskich. Zarąbista cena.
No.
A się cieka...
Ja myślę, że to jest ten Lace, on kłamie.
What?
Lace.
Yes?
Napiszę Lace. Przez S. Lace.
She is acting sus at the time. She is very shy.
Ja.
To jest Lace.
Jak to nie jest Lace.
Pavor.
Dobra, nie. Jak to nie jest Lace, to jesteś ty.
Pavor.
Albo papa. Może.
Nie. Ja jestem klaunem.
Może rzeczywiście papa.
Nie wiem.
Teraz żyją wszyscy.
Ten, to jest Niemiec.
Wszyscy, którzy są uleczeni, żyją.
No.
A jestem medykiem.
O.
Wow!
O my god. GG. XD. No byłam mrocznym.
Mroczny Dark Psychic.
Medyk.
Clown.
On był kim?
Knopka była mordercą.
Aha. I ona wygrała też.
Daj mi coś, pozwól mi coś kupić. O, najtańszą skrzyneczkę za tyś.
Weszłeś już?
Czekaj, nie jeszcze. Kupuję skrzyneczkę.
Aha.
Nie wchodź.
Dobra.
Chcę zrobić opening dla moich widzów.
Wychodzę.
Widzowie, obstawiajcie, czy co wleci. Jaka skrzyneczka wleci. Czy rzadka? Często? Nie. A, często. Nie, nie. O!
Co?
Wreszcie jakaś twarz. Ty ją masz w Robloxie. Kupioną.
Aha, tak. Okej.
O, ta baba ma z tyłu. Ta babka ma z tyłu. I ty też.
No.
<laughs> Na ZW.
Dobra. The game.
Nie ma to jak pić herbatkę i oglądać, jaką mamy rolę. Spodnie są X-owe. Z krzyże. Mam krzyże. Boże, jestem religijny.
Aha.
Artur, przyszykuj kadzidło. Hello.
Hello. Hi. Dajemy.
Rola. Pamiętajcie.
Ile ludzi tu jest, Boże.
Albo wyślemy. A, na 100% wyślę to komuś. Wysłałem komuś notatkę.
Aha.
Komuś notatkę wysłałem. Co?
Mi wysłałeś notatkę.
Jak to? Tobie?
<laughs> O Boże. Czekaj. <laughs> O Boże.
Good luck.
Mam nadzieję, że nie zdechnę jako pierwsza.
Mamy os... Dobrze. Co się... Sonia?
Nic, nic, nic.
Ty płaczesz czy się śmiejesz? Co się stało? Pomóc ci w czymś?
Nie wiem, jaką masz rolę.
O nie, z grubej roli jedzie.
Ale jestem...
Sonia! Mamy pierwszą dobrą osobę.
Mhm.
I know who is. Emi jest good. Aaaa, Survivor! Aaaa, jestem wściekły, uga buga, jestem Survivor. Zabijcie mnie.
Czy ty jesteś? Nie, dobra.
Co?
Nie, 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 nie.
Of course. Of course. Of course! To jestem. A kim? Jestem... Nie jestem mordercą. To...
Wiem, ale mamy przeciwstawne role. To same, tylko że przeciwstawne chyba.
No.
Rozumiesz, o co mi chodzi.
Tak.
No.
Jezu, co to za niki, Boże, już drugi raz widzę to Już drugi raz widzę takie coś.
Nie wiem. O nie, sorry.
Gdzie... Nie, nie chcę wam nic mówić, ale ogarnijcie się, piszcie normalne niki. O kurde. To był żurek.
<laughs>
Jesteś good.
Ja jestem psychik, a ty jesteś dark psychik.
Nie.
Zgadłam. Zgadłam się, nie?
Muszę zegana przeładować.
Ja jest.
Dobra, jestem Dark Psychic, zadowolona.
<laughs> Ale wiem, tak się nie powiedziałam.
Pewnie mnie wywołtujesz. To proszę bardzo, możesz to zrobić.
Nie, ja nic nie zrobię, nie, nie, nie. Spokojnie. Wiem.
Dam na rewy.
Matie.
Ach.
Ale to nie jest to. Nie, to nie jest.
A few moments later.
Clown. No nie, kurde. Jak... Mi się wydaje, że to ma...
Jestem sad. Uleczcie mnie, proszę. Chuja mnie uzdrawiam, jestem Dark Psychic. Widzowie, dziękuję. Jesteście najlepsi, pozdrawiam. O Boże, chcę Emi wywalić. Ludzie! Ja was proszę, wyjdźcie z serwera, jak nie umiecie grać. Czy ktoś zamawiał dwa bułki? Czy Emi żyje? Czemu?
Bo ją wywałtowali.
Hi.
Aha. Ja pierdolę.
O, GG.